Dziś zabieramy Was do Olender. Olendry to jest wieś, która znajduje się w sąsiedztwie mojej wsi, mojej miejscowości i leży nad rzeką Bug. Na temat genezy nazwy Olendry jest wiele spekulacji. I chociaż dzisiaj wieś sprawia wrażenie niezamieszkałej, bo zamieszkałych jest zaledwie kilka domów, to wierzcie mi, że według pierwszego powszechnego spisu ludności z 1921 roku Olendry były wsią liczącą 20 domów i zamieszkałą przez 97 osób, dwojga narodowości, Polaków i Białorusinów. Miejscowość miała charakter dwuwyznaniowy, było wtedy 57 katolików i 40 prawosławnych. Jest tutaj kilka bardzo ładnych domków, jednak z tego, co widzimy, mają one raczej charakter turystyczny, wczasowy. Co do założycieli wsi, to też nie ma zgodności, bo w zasadzie nie wiemy, czy osadnikami, którzy tutaj przybyli, byli Holendrzy, czy Niemcy, Menonici, czy Luteranie. Wiadomo tylko, że wieś została założona